This ain't no place for no hero. This ain't no place for no better man. This ain't no place for no hero to call home.
Hej, jak się macie? Mam nadzieję, że wyśmienicie. Ja jestem TaxBugnoTV, a to jest Borderlands dwa, czyli gra studia two K Games. No, siemaneczko.
I shan't cross you <laughs> if I can help it.
<laughs> Nie. No więc mechanik wysłał nas z paliwem, żebyśmy zamontowali. Jedno zamontowałem, drugie właśnie idę zamontować. Hmm, trzeciego mieliśmy poszukać na czarnym rynku. Może będzie jakaś promocja z okazji Czarnego Piątku. Ohoho. A teraz zaprezentuję wam najciekawsze miejsce w mieście. Najlepszy punkt w grze. Najlepszy fragment gry. A oto on. Okej, a teraz pokażę wam, jak wygrać tamtą loterię. Najpierw musimy stanąć w drzwiach. Mniej więcej coś takiego. Teraz musimy na kucaku podejść tutaj. Tak, tak wychylić się ledwo, stojąc na progu. I to nam powinno zapewnić wygraną. A zresztą zobaczcie sami.
O kurwa!
Dzień dobry! Czy miałby pan chwilę, aby porozmawiać o Jezusie? Ile tych świadków Jehowy tu jest w ogóle dookoła? Wszędzie się dobijają. O mój Boże, coś się dzieje. W ogóle kto postawił tu tego fallusa na środku całego miasta?
Or not. Damn. Well, now we really gotta find Roland. You know what? Maybe get to Roland's place. I think he might have left a message there for you.
Sądzę, że Roland może teraz walczyć za Francję. Nie jestem pewien, ale... Kajżeś ty, Roland. A, ty.
I feel like I could take on Hyperion by myself!
Roland Command Center. <laughs> Join the Resistance! Chyba mi się gry pomyliły, sorry. Przez przypadek wszedłem w Assassin's Creed. Sorry, nara.
He's in danger.
Uuu.
You're the only one who can stop Jack, but Roland is the man with the plan, so to speak.
Witam. Mówiłem ci już, że jestem łowcą skarbów.
He knows the best way to strike at Hyperion.
W takim razie będę musiał złowić ciebie. Hello, baby! Wow, co to było? Mogę strzelać tylko przed siebie. U, słabo.
Fere, wore, wore. To nie skacze, ten z policji, hop, hop, hop. Wysiadamy z auta i idziemy zabić kilku nubków. Cii. Będziemy się skradać, może nas nie zobaczą. Cii. Aaaa! Nieprawda!
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Die, motherfuckers! Matka was nie nauczyła? Że się nie rzuca koktajlami Mołotowa w obcych? To jest broń całkowitego zniszczenia. A teraz będzie druga broń całkowitego zniszczenia. O mój Boże, ale to jest piękne. Niestety dostajemy po życi. Innego wejścia nie ma. A za to jest samochód w sumie. Ha, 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 ha. Ciężka artyleria nadjechała. Oni przecież nie mają szans, to jest pogrom. Nawet nie biorąc pod uwagę tego, że oni mi nic nie robią. Tada! Kto jest mistrzem? Mm, mm, kto jest mistrzem? Mm, mm.
Needlessly graphic.
<laughs> Dogadaliby się z Grootem. Ojem Groot! Szybko umarł. O, vete a la mierda! Nie będziesz mnie palił moim własnym ogniem! Którym się to robiło? Którym się to robiło? Którym się to robiło? F. Jest. Zdychaj! Tak? Ogień na ogień? Czyżbyś tak chciał to rozegrać? W takim razie proszę bardzo. W sumie to nie był dobry pomysł.
O nie. Zaraz zginę! Może nie zginę? No zabij mnie! Tara! You cannot kill me! Papa! Papa! Co oni tak wszyscy szybko padają, co?
And I disappear, a ghost amidst the combat, preparing to strike.
Papatki. Potrzebuję amunicji. Dziękuję wam za uwagę i zapraszam do kolejnych filmików, do subowania, lajkowania i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!